An elegant weapon for a more civilized age.
Siemanko, to jest znowu ja, KlamerTV i powracamy do drugiej części naszego odcinka.
Dajcie szkło.
<laughs> Tak, już od razu na początku. Dajcie szkło, dajcie szkło. No i dalej kontynuujemy nasz odcinek i robimy domki.
Ja mogę ten skończyć z wami gadać, bo będę musiał iść, wiecie gdzie.
Aha, no dobra, no to cześć.
Narka.
Ale nie, jeszcze nie. Jeszcze mam 5 minut czy 10.
Aha.
Zaraz idę na basen.
Tak, ten oto sypek. <clears throat>
Musi odejść z odcinka, bo on idzie do sklepu po bulwy.
Tak, dokładnie. I ten oto sypek, tak, chciałem dokończyć. On zaraz też odejdzie, ponieważ musi mi zrobić intro. <clears throat> Mam nadzieję, że mi zrobi, bo troszeczkę się chyba bo robi teraz swój domek, a nie wiem, czy się zgodzi.
Czyli 3 osoby.
Jestem na awku, bo ja sobie przesyłam film.
Aha.
Właśnie też się przesyłam filmem.
Ej, to Sypek, to mi zrobisz to intro, czy nie?
No, zrobię zaraz.
No to dawaj, no to ze dwu masz i ten, idź mi zrobić, bo ja potrzebuję teraz, bo ja zaraz niedługo będę robił filmik Survival.
Aha.
Games?
Nie, nie Survival Games, ale Survival Single Player, co nie? Bo ja obiecałem widzom moim, że będzie seria. Ziomeczki, wiem, że mnie prosiliście o tą serię, no to w końcu będziecie mieli. Przepraszam, że tak długo, bo jest 11:09. Też się nie patrzy na zegarek, więc
Macie może... Macie może...
Macklemore. Get more it. Get more it. Dobrze, to ja może puszczę jakąś fajną muzyczkę, to my robimy przerwę, a ja puszczę jakiegoś dubstepa.
A może...
Da, to mała przerwa i zaraz wrócimy. A, to my powracamy po krótkiej przerwie. Już włączyłem fajną muzyczkę. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Dubstep. No i my możemy budować już swoje domki. To ja tutaj sobie troszeczkę pochodzę i z wami pogadam, a oni sobie się zajmą budowaniem.
A ja mam drewna.
Jest w skrzynce.
Słuchajcie, ja będę miał...
Ja mieszkam, mam serduszka i chodzę jak debil. Zaraz dadla je będzie.
Ty, ja jestem genialny, mam marchewkę.
Heh.
Marchewkę mam. Marchewkę. Jeszcze bulek nam brakuje.
Naprawdę.
Jeszcze tylko ziemnioki i mamy wszystko.
Uwaga, nie lepiej nikt nie wchodzi z rozpędu, bo wielką dziurę robię.
Gdzie? W swoim domku?
I sam wchodzę na szybsze wyższe.
Ej, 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 ej. Bez takich.
No właśnie. Tak? Mam być gotowy.
Sypek, to robisz mi tego.
Dobra, już to robi.
Ja kończę, pa.
No cześć.
Wow, to się chyba
Kurde, ty się nazywasz Klamer TV?
Szypek. Szypek.
Czekaj.
A w jakim ty programie robisz tego?
Sony Vegas Pro 11.
Co?
W Sony Vegasie to robię, ale 11, no nie?
Aha. Byś mi też to mógł przesłać.
No to ciebie też.
No to znaczy wiesz, bo ty byś mi mógł zrobić super intro, bo ja tak do końca nie wiem, jak robić takie właśnie fajne, z takimi fajnymi, wiesz.
No.
No właśnie, tylko takie normalne.
Dobra, ale... Klamer, a podacie wy wszyscy potem swoje kanały?
Okej.
Bo nie mogę ich znaleźć.
Tak.
Ale to potem.
Kacpi Płotka mój.
Dobra, ja chowam surowce, bo tutaj chyba. Nie, to jest do alchemii. Dobra, włącz
Ej, czy ktoś chce z was coś do jedzenia?
Ja chcę coś. Chyba nic nie
To chodźcie do magazynu, kto coś chce.
Imprezka.
Ktoś jeszcze coś chce do jedzenia?
No ja chcę, jak czekaj, już idę.
No to chodź do magazynu.
Cholera. Nie, tu nic nie ma.
Daję już. Ja tam, ja mi home.
Harlem Shake.
Fajnie. I na moim kanale jest Harlem, wiesz?
Słuchajcie, ja będę gdzieś tak o 12, 13.
Zobacz.
Okej.
I. T.
Dobra,
Ej, Klamer, robisz ten swój domek?
Ja już zrobiłem, tylko nie mam szkła.
Gdzie masz tylko?
Pójść z tobą po piasek?
trochę żelazka. Da się nie widzieć w gildii.
A nie ma drewna, szkoda, nie ma drewna.
Ej, to jak ktoś umie te mury robić, no to niech zrobi poza odcinkiem.
No.
Jak ktoś będzie, może... Ej, wyślijcie mi zaproszenie do mnie, bo wy macie trudne niki na Skype'ie.
Ja już wysłałem zaproszenie na siebie. A was zaprosiłem już.
O, dobra.
Mi tylko by szukać typek, albo White Angel.
I na to sobie wydać 3 żelaza najlepiej.
Żelazo najlepiej może na kilo, bo wtedy ci jeszcze więcej żelaza spadnie.
A może zrobimy tak, że tylko zrobimy dwie części i potem nakręcimy następny odcinek, ale już z wybudowanymi domkami i tak dalej.
Dobra.
No, to my się z wami żegnamy. No i ziomeczki, subskrybujcie, lajkujcie. Link będzie w kanale, oczywiście do innych. A Sypek też się ze mną żegna. Tak. No, więc narka.
Cześć.